Witajcie widzowie, to jest Justyna i Paulina.
No nigdy więcej. Nigdy. Nigdy. Nigdy nie będzie Pentagonu. Nigdy. Mm. Macie takie, to, tak, o nie, macie takie lornetkę zrobimy i sobie szudzicie, nie wiem, Livi. Nie, robicie takiego coś, szukacie sobie Livi. Wygląda jak idiota. Hmm, gdzie to może Livi być? Hmm, no ciekawe. I muszę się skoncentrować. Może kogo da ci koncentrat?
Pomidorowy?
Tak. Idź, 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 droga wona, idź. I musisz tego tak szpiegować. Gdzie jest Livi? Hmm, może tutaj?
Dobra, może skończysz to szpiegowanie Livi.
Co miałam być, to miałem piłkę, to się gadałam z bijak. To każdy się mnie bał, gdy trzymam piłkę. A gdy rzucam piłkę, to każdy chce łapać. I nie rzucić, i tylko trafić. A ja to unikam. Nie chcę być taki, nie, ja nie chcę łapać piłki, bo się boję łapać piłkę, to ja tego tu unikam.
Nie zatrzymujesz!
Nie, nie zatrzymać.
Nie tak jak muszę. Dobra. Ty, ty, nie widać.
Zatrzymać się nie będę. Nie będę zatrzymać. Jestem do zdradzenia.
Oj.
Ja tak nie już. Dobra. Bo montowałam jeszcze bardziej napis. Jak ktoś wam nie uwierzysz, to wiesz co? Butelka w łeb. Butelka w łeb i się uwierzysz. A co muszą być ukarani butelką?
Chyba to trzeba być ukarani.
Zostaw ją pęcę! Nie, nie umieramy, proszę nie zabijaj, niech nie zostanie ukarany.
Zostań, jesteś moim idolem.
I love you.
I love, I love you so much. <laughs> O, najlepiej.
I love you so much. Daj mi, daj mi, daj, daj mi maka, maka, mak, nie makaron, tylko marker.
Zostaw się pisze.
Jak nie idziesz stawić Steve'a, to cię zabij.
Odcinek.
To cię do ciebie przyjdę w nocy i będę cię nawiedzać.
<laughs> Z makaronem?
No nie makaronem. Z butelką.
Grabie.
Mark też może grabie. Jesteś siła super fajna. A ty, a ty super głośna.
A ty super głośno.
To ty pera gotów terapii. I jeszcze tego twojego mema z Barbar.
A ty się wydłużałaś.
<laughs>
Improvement only occurs.
Tak? Tak zostaniesz o, no, ma, nożyczki mam, zostaw moje Ice Cube'a, zostaw dosłownie, bo ci zadźgam, nie wiem.
Ja jeszcze przedłużasz odcinek.
E. Sorry.
<laughs> To umyj uszy.
To mój umyj, umyj uszy, dosłownie umyj.
Let's hear you cheer! I can
Głośniej, głośniej.
A ty skoro stoisz koło niej i nie słyszysz?
Teardrop, how could
Jezu, jak mogłaś tak ugryźć niewinną Ice Cube? Bo widelec nie mieć widelca? Ślepy ty też jesteś?
you chomp so viciously on
Jedna głucha, jeden ślepy.
Du, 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 du.
Ja nienawidzę cię.
Hate you! I hate you!
Ja też.
Ja też.
Święte słowa. Święte słowa. Jesteście tacy, ja, ja to, ja was kocham. Jesteście, jesteście wszystkich, jesteście tacy super, nie mogę się doczekać, aby się bliżej poznać. A ty się zamknij.
Dobra, teraz Piron podasz tak jakby Flowey. No sobie nie dziwię się czemu Flowey. Bo ona kiedyś w B F D była taka chamska do wszystkich.
<laughs> Mi to, że tak robiłam, jak nic nie gadałaś.
Mała, ale ręka. Ciekawe, kto jest jej właścicielem.
Ja też niestety głos.
Osłaniasz.
Ja już piłki nie mam.
A to cztery. Ma zupełnie inną teksturę niż ten pierwszy, bo żółty ma kształt X, bla bla bla. <laughs> To kocham cię.
A Lifi to nie?
Ja ciebie też. Miłość rośnie wokół nich.
Nie wokół nich.
E, rzuciłeś powietrze z mojego koszyka, no i?
The air out of my basket! Oh well, that's fine.
Czy to jakieś są, czy to są chipsy, że muszę myć powietrze? <laughs> To jedzenie jest bezpieczne. O, <laughs> jest zatrute. O, a myślałam, że jest zatrute.
Spadałem to nie.
Czekaj, zobacz, czy, ty, czy twoje imię to Snowball?
Pytanie za sto, pytanie za sto punktów.
Dum, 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 dum. Snowball. Welcome to milionerzy. Oto pierwsze pytanie. Za, za sto punktów. Snowball, czy twoje imię to Snowball? Jak dałem się zawsze odpowiedź, bo mi się nie chce.
C P C, której ręce ma...
Jest, jest pan, pan...
Jest otoczony w panierce.
Tak.
Więc naura. Scena wiosna i żegnam się po
Po turecku nareszcie.
Po godzinnym filmiku.
Tak?
Tak.